Siema, dzień dobry, z cyklu Dobrodziej znalazł symulator i sobie w symulator zagra jak najbardziej. Dzisiaj testujemy Restore Your Island, czyli symulator sprzątania rajskiej wyspy ze swoimi zwierzaczkami uroczo i sweetaśnie i będziemy ratować ekosystemy wszelakie. Demko oczywiście związane ze Steam Next Festem znalazłem, stwierdziłem, spróbujmy, może się do czegoś nada, może zasłuży na to, żeby zostać na wishliście i kiedy pełna wersja albo wczesny dostęp, jak zwykle w takim przypadku takich gier, się pojawi, to może, może będziemy kontynuować naszą przygodę, a może nie, a może będzie to takie ku przestrodze, że tego to nie, tego to nie. Zobaczmy. Łapka w górę oczywiście mile widziana, jeśli ktoś ogląda na YouTubie, a ja rozpoczynam nową grę. Jakie intro, ty... Piesio. Jaka graficzka. A to chyba tylko cinematika, co? <laughs> Kurde, jakie epickie intro. Tak! Zbieranie śmieci. Czyli można by powiedzieć, że to twoja wyspa. Jest tylko trochę bałaganu. Jeśli chcesz, posprzątaj ją narzędziami. Możesz sprzedać zebrane śmieci, aby zarobić pieniądze i ulepszyć swoje narzędzia. Wskazówka. Różne rodzaje śmieci są warte różne kwoty, a najcenniejsze są odpady organiczne. Czyli kupa psia na przykład. O, zbieraj śmieci, używanie zbieraka, wyrzuć je do kosza, umieszczanie w koszu, sprzedaj je w sklepie, interakcja ze sklepem, kuter rybacki, okej, rozumiem. Nie ma problemu. F P S jest kapowane na sześćdziesiąt z jakiegoś powodu, ale no niech będzie. No graficzka Unreal Engine, normalnie. Ty, ale ładnie tu, no poza tym, że jest syf. Ale tak poza tym, git majonez. Ognisko jest. Aha, ale chillera. Wakacje w Mielnie. <laughs> Dobra. Gdzie jest nasz piesio? Piesio, gdzie jesteś? Ty, psa mi wcięło. Był i go nie ma. Piesku? Spać można. Piłka plażowa. Przebrać się nie mogę. Okej, okej. Graficzka ognia. Top. O, piesio. Cześć, piesio. Cześć. Można głaskać pieska. Ale kozak. I za łóżkiem. I za drugim łóżkiem. I tutaj. Bruma to bardzo lubi, jak się ją drapie po tej, po klacie. No. Ona to wręcz się czasami tak domaga, tak siada obok mnie. Szczególnie jak leżę na łóżku, to siada obok mnie na łóżku. I normalnie łapą moją łapę bierze, że człowiek, weź trochę ten, weź trochę po klacie. Normalnie. O, piesie jest zadowolony. Fajnie. Nie wiem, co to oznacza, ale coś tam oznacza. Dobra, gdzie jest mój chwytak? Aha, to jest mój kosz. Można go przestawiać. Torba pusta. Ma torba jest pusta. Chwytak. Aha, to tak pojedynczo trzeba. Jasny gwint. To ale będzie robota, ty. A mogę przestawiać, rozumiem, że ta, mogę przestawiać. Okej. Nieźle. Nie, no to przecież to kurde chłop by wziął w jedno, już kij z tym chwytakiem, bierzesz to wiadro i po prostu tak ten, masowo, p, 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 p. Te śmieci zbierasz, no nie?
Kurwa, ale to trochę potrwa, nie powiem. Ale może to jest jak w gierce o kopaniu, że za chwilę sobie ten chwytak ulepszę i będę mógł więcej rzeczy robić. Energia pusta? A jak zregenerować energię? A? Może trzeba ten, ten, ten kosz po prostu jakoś... Poczekaj. Yy, yy, trudno się wylosowało. Chyba że po prostu podchodzę tu i będzie gitara. Shop. O, można sprzedać. Sprzedaj. Całkowity dochód. A sto dolarów kosztuje energia. A nie, mogę pizzę kupić, dobra. Czy mogę trochę... Do, dobra, pizza. Jest pełno energii. A, to jest upgrade, dobra. Upgrade kosza i upgrade energii. Ty, no to jak gry o kopaniu, tylko że zamiast kopania dziury, to po prostu sprzątasz. Nieźle. Dawaj tu. Bo przydałby się jakiś upgrade chwytaka, jakieś lepsze narzędzie, nie? Zamiast chwytaka. Jakiś odkurzacz na przykład później dostajesz i te śmieci to po prostu tak masowo. No i też yy, w, w, ja bym wolał kopać. Na przykład, o, wykrywacz metali. Że normalnie chodzisz z wykrywaczem metali, coś ci znajdzie i musisz wykopać. I tam, nie wiem, satelita zakopany na rajskiej wyspie albo coś w tym stylu. I musisz go wyrzucić. No kurde, już, już dla deweloperów pomysł. Co pies? Co robisz? Bo po co ten pies w sumie? Po prostu do głaskania? Żeby ci sam, smutno nie było? Samotnie, żeby nie było? Sprzedaj. Dobra. No mamy kosz, mamy jakieś sito za trzysta dolarów. Ciekawe, co to sito robi, nie? Można energię ulepszyć za sto dolarów. Albo pojemność kosza. Nie, energię potrzebujemy lepszą. Więcej energii, pewnie, że tak. Dobra, tak to idzie. No musiałoby być satysfakcjonujące uczucie. Kupić swoją rajską wyspę i ją tak posprzątać ładnie. Tylko podejrzewam, że jak kupujesz rajską wyspę, to raczej ona nie jest tak zasyfiona. Bo raczej kto by miał tutaj być i ją zasyfić, no nie? Ale na przykład pracować w jakimś takim, na rajskiej wyspie, w jakimś takim resorcie i po prostu pracować jako taki chłop, co sobie chodzi po plaży i sprząta po ludziach, bo ludzie wiadomo jak to zawsze śmiecą. Kurde, jak, jak dla mnie? Spoko praca, satysfakcjonująca, w pięknym miejscu. Jeszcze jak psa swojego masz. Kurwa, gościu. Najczęściej na plażach się wykrywa pierścionki zaręczynowe. No, jest taki ten. Jest jakiś taki polski kanał na YouTubie. Kiedyś oglądałem parę odcinków. Co on po właśnie po plażach chodzi z wykrywaczem metali i później robi takie podsumowanie, ile zarobił. I tam różne rzeczy on znajduje. Pierścionki, nie pierścionki, jakieś elektronikę. I tam, kurde, nawet yy, ciekawe, ciekawe sianko, nie? On tam zgarnia z tego. A Odyn, możliwe, no, możliwe, nie wiem, nie wiem. To już jakiś czas temu oglądałem. O, sto dwadzieścia pięć. Mamy dwieście dolarów, dawaj, więcej energii, pewnie, że tak. Bęk. Że teraz kosz by się przydało ulepszyć w sumie. A pies chodzi. Pies by coś pomógł, ty. Pies to powinien mieć, że psa możesz ulepszać i pies w takim wolnym tempie by do kosza na komendę, by zbierał śmieci. Na przykład byś mu, pa, by była taka funkcja, zoba. Ja, ja tu już umysł game deva normalnie, nie? Bierzesz taką butelkę, podchodzisz do psa, mówisz psu, pies, powąchaj tą butelkę. Dobry pies, dobry pies, bardzo dobry pies, no nie? I pies zaczyna właśnie ten rodzaj śmiecia po prostu powolutku znosić też do kosza i ci pomagać. Dobre? Kurwa, dobre. Ja to mam łeb. W Tamizie w Londynie? O, w Tamizie w Londynie to co najwyżej ciała znajdujesz, nie? No jest tak, że Tamiza w Londynie to właśnie ma największy ze wszystkich rzek tam e, poziom wyławialności yy, nieboszczyków, czy coś w tym stylu? Gdzieś to chyba kiedyś też słyszałem. Dobrze, że ten kosz można przenosić, bo na litość boską. Kosz pełny. Dobra, sprzedaj. sto dwadzieścia pięć dolarów, sto trzydzieści mamy. Kup energię, hopie. Kurde, ale coraz droższa ta energia. No bo w sumie coraz więcej energii mam. I mimo też te śmieci powinny mieć różną wartość. A może mają? Nie, no chyba nie mają. A w sumie było, że organiczne mają dużą wartość. Gdzie te organiczne śmieci? To sam taki podstawowy syf. Może później na innych wyspach albo coś w tym stylu. O, jest jakaś puszka. Amelinium? Tego nie pomalujesz, ale sprzedasz za dobrą tą wartość. Musimy to wszystko posprzątać, Harry! Sprzedaj. sto dwadzieścia jeden, okej. Dobra, dawaj, większy kosz, bęk. Więcej energii, bęk. Tak to idzie. No już tutaj, kurde, czyściuteńko się robi, czyściuteńko. Bardzo dobrze. Miałem takiego joba na punkcie takich bezmózgich gier. Wykopać dziurę, posprzątać, posprzątać wyspę. To jest Ultimate Simulator. Nic innego nie robisz, tylko sprzątasz. A każdy wie, że filarem najlepszego symulatora zawsze będzie sprzątanie. Na początku albo na początku, na końcu i na środku. Dobra giera jakąś się nudzi. No, to jest chyba takie na A D H D na uspokojenie, nie? Tak mi się wydaje. Kurwa, czterysta czterdzieści za upgrade? To już prędzej bym sobie, nie wiem, ale drugi kosz też można. O, widzisz, na dwa kosze można lecieć. No to już prędzej... Kurde, prędzej to ja sobie na to sito uzbieram niż cokolwiek innego. sto pięćdziesiąt. O! sto pięćdziesiąt dolarów? Sito. O, radar, nawóz. Po co mi nawóz? Kurde, radarek. O! Używaj sita do zbierania śmieci i znajdowania cennych skarbów. Kiedy jest pełny, F, aby posprzątać, sortuj śmieci jak chcesz. Wyjdź z trybu sprzątania. Okej. Czyli to co, tak działa jakoś? Wow! Ale zajebiste! O, nie mam energii. Wcześniej. Ho, ho! A jak to mam teraz? Poczekaj. Energii nie mam. Jadę. Myk. Sito pełne. Może tu? O. Dobra, tu. No co jest? A, bo musisz idealnie na ikonkę kosza. Ty, fajne! Podoba się mnie. I myk! I nawet ślady w piasku. O, ale szybko zżera energię. Mega szybko zżera energię. To dziadostwo. Kosz pełny. Pozdrawiam. sto osiemdziesiąt pięć dolarów. A po co nawóz? Nie wiem. Ale sito możemy za sześćset ulepszyć. Ale my potrzebujemy więcej energii. Za mało mam energii, żeby tym sitem jakoś tak sensownie operować. A kupiłem sobie nawóz. Nie wiem po co. Może jakieś roślinki będziemy mogli sadzić. Jaki ładny worek w ogóle. Generalnie ładna jest graficzka w tej grze. Ładna, kurde, ładna tekstura worka. Dawaj tu, lecimy. Dobra, pyk. No i później pewnie jak masz kilka koszy, to możesz kilka koszy zapełniać i pasuje, nie? I to bardziej masowo robić. Kurwa, już bez energii? No, takie średnio opłacalne bym powiedział. Nie no, chyba bardziej worth jest jednak używanie tak ręcznie, nie? Chociaż sto dwadzieścia cztery? No, jakoś tu pieniądze robimy. Ale kosz możemy ulepszyć. W sumie drugi kosz możemy kupić. I co, ten drugi kosz jak go kupię, to on będzie miał taką samą pojemność. Ta, pojemność koszy, no bo wszystkich koszy, okej.
Zarób więcej pieniędzy sortując śmieci. Co? Kurwa, ekolodzy nawet na bezludną wyspę przylecieli, będą mi kazać teraz, Boże, jak ja widzę, segregować śmieci. W sumie to nie wiem czemu, bo głównie to moja kobieta robi. Cholernie ekolodzy. Ty, a co to jest? Music player. I z muzyczką se grasz, normalnie, rozumiesz? A gdzie jest ten drugi kosz? A, i który jest na co? Zobaczmy. Ale satysfakcjonująco wsysa te śmieci. Mm, mm, mm. Skąd mam wiedzieć, że co, że puchy do jednego, a plastik do drugiego? No, widać, że głównie, widać, że głównie moja kobieta tym się zajmuje, bo nie mam pojęcia, jak to segregować. To taka smutna ta muzyczka, Boże. Bo ludzie śmiecą, dlatego ten, taki sadek. O, sto dziewięćdziesiąt dwa dolary. Very nice. Very, very nice. dwieście pięć dolarów trochę, trochę nadal bieda. Nie wiem, to, ten kosz taki czarny to on chyba na organiczny albo coś w tym stylu. A nie. Dobra, już kur... pomieszałem je chuj. A nie, czekaj, bo się... A nie, dobra, myślałem, że się nie posortowały. Nieważne. A może tyle samo to energii zużywa, jak... No zależy jak jedziesz w sumie, nie? Jak po terenach niezaśmieconych jedziesz tym sitem, to pewnie jest gorzej. W ogóle zobacz, że jest taki pasek z prawej strony. Jak oczyścisz do pewnego etapu, to co? Ryby się pojawią w wodzie, kraby jakieś, fale, słońce, domek. Nie wiem. Jakiś taki progres jest, coś w tym stylu. trzysta czterdzieści cztery dolary. No kurde, ja bym... Energię, energię musimy sobie ulepszyć. Zdecydowanie energię. Co tu jeszcze mamy? No i myk. Nie no, ta muzyczka to zaraz tutaj umrę ze smutku. Dawaj taką muzyczkę, kurwa, na Hawajach sprzątamy, palemki, dziewczynki, psy, piasek, słońce, tego typu. O, dwieście dziewięćdziesiąt dolarów, dobra. To tak, dawaj pizzę, dawaj większą energię. dwieście sześćdziesiąt pięć dolarów jeszcze zostało. Okej. No ciekawe, na ile teraz starczy tej energii. Dawaj po takich najbardziej zaśmieconych tym sitem. Nie wiem, czy ja więcej, więcej rzeczywiście dostaję, jak wrzucam je jakoś oddzielnie albo coś w tym stylu. Nie mam bladego pojęcia. Dobra. Szkoda, że te ślady tak szybko znikają po tym sicie. Chciałem mieć tak całą tą plażę przesianą. Sprzedaj. czterysta dwadzieścia pięć dolarów. Very nice, very nice. I dawaj jeszcze więcej energii. Jeszcze więcej energii. Energia to jest king w tego typu grach. O, ty, perłę znalazłem. Co mam z nią zrobić? Do plecaka schowam. Nie wiem po co. Może dziś być można sprzedać mimo wszystko. O kurde, kosz pełny. Co pies? Co byś chciał? Pogłaskać psa? Tak. Pogłaskać psa? Pogłaskać, pogłaskać. Za uchem, za uchem, po klacie, za uchem, za uchem i po pyszczku. Tak jest. Pies zadowolony. I to się liczy. Tysiąc dolarów! O kurwa, ty ile mam siana? Milionerem jestem. Perła chyba była warta trochę więcej niż sądziłem. Zobacz. A, coś się chyba zbu... A nie, dobra. To było tysiąc czterysta, ale to były te setne po przecinku. Dobra, nieważne. Nieważne, ale mam przynajmniej energię na maksa. I pojemność koszy sobie zwiększę. Już myślałem, że jestem milionerem, ale później się obudziłem i zdałem sobie sprawę, że się zesrałem. A teraz powrzucam... Kurwa, nie wiem, to segregowanie tych śmieci.
Nie mam pojęcia, czy to coś daje, czy nie daje. Tak jak w prawdziwym życiu się zastanawiasz. Czy to, że ja segreguję te śmieci, to cokolwiek daje, czy oni to zabierają później i tak to idzie do jednego sypu. W sumie kolega, co jest śmieciarzem, mi powiedział, że o kant dupy rozbić to. Ten recykling cały. To jakiś prywaciarz yy, gryzi piórek biurokrata sobie wymyślił. Bo to i tak wszystko idzie do jednego bębna, tam gdzie śmieciarka zajeżdża i pozdro. Jesio, uważaj, bo ci sitem rozjadę. Dobra, sprzedajmy. czterysta dwadzieścia pięć, very nice, very nice. czterysta osiemdziesiąt dwa dolary. Teraz z jednej strony bym sobie chciał kolejny kosz kupić, ale z drugiej strony nie, na upgrade sita. Chcę zobaczyć, jak to sito będzie chodzić, jak zupgrade'ujemy. No, coraz lepiej to wygląda. Dawaj tu, iś, ale muci. Bardzo satysfakcjonujące zbieranie śmieci. P R scam, no dokładnie, nie? Żeby ludziom dać co robo- do roboty, bo tak mało mają do roboty. To był pretekst do podbijania podatków. Kurwa, kosz pełny. Boże, Boże. czterysta siedemdziesiąt cztery dolary, bardzo ładnie. Dawaj tą pizzę. Sito. Upgrade sita. Jak to teraz zmieniło się? Czy nie za bardzo? Uuu, chyba tak samo wygląda. Może jest szersze? Może szersze, w sumie to nie wiem. A pies zadowolony tutaj se chodzi. Niucha śmieci. Z panem sobie na plaży siedzi. Bruma to by była przeszczęśliwa na takiej wyspie. Hopie. Cała wyspa jej. Woda dookoła. Piasek do kopania. Chatka na środku do spania. Jeszcze żeby smakołyki jakie były, to, to już w ogóle. Inne kółka ma? A to nie zauważyłem. Co to jest? Sztabka złota. O kurwa, hopie, pewnie. Ale giga find. Jesteśmy bogaci. Sztabka złota chyba więcej będzie warta niż, niż cokolwiek innego, nie? sześćset. A, dobra, perła więcej warta była. Ale tysiąc sto dolarów. Bardzo dobrze. To dawaj upgrade tego. Upgrade sita, jeszcze więcej. O, wyspa odżywa, rybki wróciły, tak posprzątaliśmy. Wielkie zwycięstwo. Czyli wraz z progresem czyszczenia wyspy też no, zaczynają wracać. Następne wrócą kraby, później wrócą fale, a później słońce. A no tak, to jest słońce pod... Nie zauważyłem. Za chmurami się schowało. Rekin sobie normalnie pływa. Halo, panie rekin! A nie można iść do rekina. Sadek. Ty, dobrą pojemność ma. Zasysa jak dzikie. Baby shark, tu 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 tu, baby shark, tu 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 tu, baby shark. A ciekawe, czy jak na przykład ładuję te i na przykład nie załaduję wszystkiego, bo już mam pełne kosze, to czy to mi przepada teraz to, co tutaj mam? To jest, to jest ciekawostka. Możliwe, że przepada. Jest taka opcja, że to przepada. Dawaj, trzeci kosz kupimy. Pewnie, że tak. Może nie przepada? Bo coś szybko się zapełniło. No, jeszcze jeden ko- kosz i będziemy mogli taką przeprowadzić testy, czy więcej będziemy zarabiać na takiej segregacji. Że każdy surowiec oddzielnie. Kurwa, ile tutaj jeszcze śmieci. Boże, Boże. No i git. Piesio. dziewięćset dolarów. No i to jest życie, to jest życie.
Dawaj, większą pojemność koszy. Bęk. Większa pojemność koszy. A ty, ja mam jeszcze trzeci kosz, nie? O, a normalnie trzy takie kosze i... I bajlando. Gdzie ja tutaj skończyłem? Powiedzmy, że tu. Kurwa, jak to zapierdziela teraz. Jak szalona. Metal, szkło, plastik. Eee, dobra, ze szkłem powiedzmy. Metal, plastik, szkło. Nie! Dobra, zjebałem. Ale bym se w I R L takim sitem pojeździł. I se czyści, czyścił piasek na mojej własnej, prywatnej wyspie. O, pełne kółko zrobiliśmy. Very nice. Troszkę tutaj marnuję energię, ale mnie stać. Diament! Boże, Boże, Boże. Nie no, zobacz, że pięknie tutaj wygląda. Prawie że idealnie. tysiąc osiemset, pozdro, bardzo ładnie. No i co? Kurde. Czwarty kosz czy sito? Nie no, sito. Sito na maksa ulepszone, musi być. To musi, kurde, dudnić, jeździć. O! A, złote koła. Widzisz, co się dzieje. Ale chyba jak pod... No, tak mi się... Nie wiem, czy kurde to zostaje w tym sicie, czy nie zostaje. Teraz następne to trzeba dodatkowy kosz, żeby już zobaczyć, czy jest duża różnica w hajsie, jak rzeczywiście się segreguje. Boże. Perła. Tak, tak. dwa tysiące. Pizzunia. Czwarty kosz. Elegancko. Kurde, radar też bym chciał przetestować, ale nie, najpierw pojemność koszy. Jeszcze raz pojemność koszy. Oj, dawaj te kosze sobie tutaj rozstawimy gdzieś. Cztery rodzaje koszy. No i teraz teoretycznie powinienem być w stanie już segregować te śmiecioki tak, jak to powinno być robione. I zobaczymy, jaki teraz będzie urobek. <laughs> Pięknie. Pies jak chodzi. Żółwik. Żółwik, co ci jest? Żółw chyba jest związany, musimy mu pomóc. Żółwiku, potrzebne szczypce. Skąd ja szczypce wezmę? Nie wiem. A już prawie całą plażę posprzątaliśmy, w sensie całą wyspę. Dobry jest. Dobra, pies, skup się teraz. Skup się teraz. A, nie tym razem, piesku. Nie, ja bym tak robił. Ja bym tak robił, że po prostu niech ma. Niech sobie tritoski zgarnie. Dobry piesio. Piesio zasługuje na tritoski. O, ja to jak ten. Jak e, Brumie czasami moja kobieta rozrzuci tritosy po, po domu, żeby tam sobie pochodziła, się pobawiła. To jak za dużo krąży po pokoju, to jej pomagam, jej pokazuję, gdzie są tritosy. Bo Bruma zasługuje na tritosy. No tak. Sprzedaj. tysiąc dziewięćset. Wydaje mi się, że dokładnie tyle samo. Dostaję siana. Dobra. Energia na maksa ulepszona. Pojemność koszy na maksa. Sito na maksa. Nie wiem po co nawóz jeszcze. Teraz jeszcze radar sobie kupię.
Żółwiki! Żółwiki se wdupcają teraz. Zieleniny i inne takie. Jadę. No, żółwie są pogers. Żółwie też giga długo żyją, no nie? Nigdy nie miałem żółwia, ale wydają się takie cool. Cool. Cool żółwie. O, zobacz, se idą po tych śmieciach oczywiście. Kurde, te kombinerki musimy znaleźć. Boże, nie ma energii. I pan krab? Pan krab zapierdziela? Pies ma w dupie kraba. Uma by takiego kraba zobaczyła, to by mu nie odpuściła. By było tak, tak by było łapą czaskane i nosem trykane. Nie ma szans taki krab na spokojne życie. tysiąc sto? Dawaj radar. O, przełączaj się między trybami. O, że skarby jakieś możesz szukać, no? Pokaż ten radar. Zmień tryb. Że tu gdzieś? Tu niby jest jakiś skarb. Nie wiem, czy to sitem znajdę, czy nie? Znalazłem? Rzeczywiście, znalazłem. Ale jaja. Rubin. No pięknie żeśmy posprzątali, ale to dobrze wygląda teraz. Żółwiki se biegają. A tu już nie ma więcej śmieci gdzieś tutaj, z tej strony, albo co? Banan. Może tam tą drugą wyspę dostaniemy w spadku, po dziadku. Pyk. Ty, ja tu nic więcej nie mam do kupowania, nawóz jedynie. Wszystko mam ulepszone. Wygraliśmy w grę. Może tym nawozem, nie wiem, palmy można pod... O! Normalnie pod palmy dygasz. Ta! Nawóz pod palmy. Żeby były zdrowe, dorodne, jędrne. Dawaj więcej tego. Pod każde drzewko, pa, i kokosy normalnie spadają. I to ci zwras-, zwrasta też ekosystem. O, bardzo dobrze. O, i co z tymi kokosami? Można jeść kokosy. Fajnie. Dwa worki jeszcze. Dobra, te szczypce musimy znaleźć. Rubin, ale ładny. Mhm. Sprzedaj. Bęk. Więcej nawozu. Energia. Pyk. Wow. Zobacz, jak już ładnie nasza, nasza wyspa wygląda. I cyk do sprzedania na oto dom. Tam jeszcze parę drzewek jest do poprawy. O, i skrzynię właśnie tam widziałem. Tą skrzynię. I szczypce muszę znaleźć, żeby temu żółwiowi pomóc. Są to jakieś szczypce gdzie? Nie ma. Ale bzdura. Jak tam wejść na tą górę? Iś. O, pasuje. Potrzebny klucz? You gotta be kidding me. No, już prawie mamy wyspę oczyszczoną. Tylko gdzie jest klucz do tej skrzynki? No niby tu. O, proszę. Ale skarbu nie ma. Żółwie z Galapagos. A to może chodzi o to, że tu szczypce są potrzebne właśnie. Piesku, przepraszam. O, jest. Nie wiem, co to jest za kamień szlachetny. Tu jeszcze coś. No niby centralnie przed nami. Zobaczmy. No, coś chyba wpadło. Sztabka złota. Bardzo dobrze. Dobra, trzeba energię uzupełnić. Coś się złapało chyba. To szafir był? A szafir nie jest niebieski? Klucz! Mamy klucz! Dawaj tą skrzynkę. Czy kokos daje energię? A daje energię. O, widzisz. Możemy się teraz żywić rzeczami z wyspy. Bęk! Wilson!
<laughs> Ja nie wiem, czy ten Paramount, czy tam Warner Bros. Czy coś takiego nie będą mieli czegoś przeciwko, żeby tutaj tej gierki nie zdjęli. Bo nawet jest przyjemna, głupia i prosta, ale przyjemna. No niezły Wilson. Dobra. Mm, perła. Git. Mm, skarbów już chyba brak, chyba wszystkie wyłowiliśmy. O nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze jeden gagatek. Kurde, no nie ma szczypców. Where szczypce, goddammit. O, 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 o. Sztabka złota. Na cholerę mi sztabka złota na bezludnej wyspie. O, Zoa, Wilson z nami tutaj chilluje bombę. Można sobie usiąść nawet i popodziwiać. Albo i nie. O, można. O, a jaki widoczek. Piesek jest. Ten kuter zardzewiały rybacki mógłby już stąd spier... Ale i tak, chatka, ale chillera. A że szczypcami tymi można go uratować? Myślisz? Nie, nie, no to są takie porządne szczypce. Nie no, nic więcej tutaj nie ma, cholera. Jasny gwint. Wszystkie drzewka są. Może jakieś śmie... O, o, o. What? A jest, rzeczywiście się schował. Zobacz, bandyta. Że co? Że niby tutaj przede mną? A jest, też się... A nie, ta, schował się. No widzisz, parę śmieci się ostało. A wszystkie śmieci muszą być zebrane. Czyściuteńkie. A szczypców nie ma. Nie uratujemy żółwia. Nie uratujemy pana żółwia. Ty, no nic tu już nie ma. Kawałek pizzy. Nieźle. Mam nadzieję, że w pełnej wersji będą jakieś takie większe wyspy z jakimiś jaskiniami, które trzeba wyczyścić, coś takiego. Tam jakimiś zagadkami, żeby gdzieś się przebić dalej. To kurde, ma potencjał, ma potencjał. A to krab. Ej, dobra, wszystko zebraliśmy. Nic tu więcej nie widzę. A szczypców nie ma i nie możemy pana żółwia uwolnić. Cholera. No jeszcze raz spojrzę, ale nic tu nie ma w domu. Szczypcyk, szczypcików. A w sklepie? Może w sklepie się coś pojawiło. Sprzedaj. Szczypce! Boże! Odblokowały się! Szybko, panie żółwiu, panie żółwiu! A jak wszystko zebrałeś, to wtedy. Bęk! Kurwa, ale jak go? A! Pyk, pyk, panie żółwiu, pyk. Panie żółwiu, jesteś wolny! Jej! Wyspa została oczyszczona ze śmieci, które paskudni ludzie zostawili tutaj. Wyspa znów oddycha dzięki wam. Spodobało się demo? Dodaj Restore Your Island do listy życzeń na Steamie. Ej, dobrze buja ta gierka, dobrze buja. Bardzo satysfakcjonujące, takie na, dla ludzi z A D H D. Piękna sprawa, tak sobie pozbierać takie śmieci, poulepszać rzeczy, no nie, tylko więcej tego musi być, więcej, więcej, więcej wysp, więcej upgrade'ów, więcej narzędzi, jakiś wykrywacz, wiesz, metali, coś w tym stylu, więcej jakichś zagadek, jakichś jaskiń, kurwa, tego, wodospady, panienki, palemki, drinki i tak dalej. To wszystko powinno być, no, to wszystko powinno być, tak, tak mi się wydaje. Fajne. Ja zostawiam okejkę. Jak ty zostawisz okejkę pod filmikiem, to znaczy, że obydwoje zostawiamy okejkę, więc jest super, no nie? No i wpadaj na strumyki i wbijaj na Instant Gaming, bo na Instant Gaming możesz tanio kupić sobie giereczki. Link znajduje się tu poniżej w opisie. Teraz możesz wejść sobie, obejrzeć. Yy, fantastycznie by było, jakbyś przejrzał tą ofertę, bo zaoszczędzisz wtedy pieniądze. Nara.